Można stwierdzić, że stosowanie defibrylatorów zewnętrznych może zwiększyć szanse przeżycia aż o siedemdziesiąt cztery procent. Czym są defibrylatory i jak działają? Defibrylator to urządzenie medyczne stosowane do ratowania życia w przypadku nagłego zatrzymania krążenia. Defibrylatory automatyczne to urządzenia, które prowadzą użytkownika przez proces defibrylacji krok po kroku za pomocą komend głosowych. Przykładowe komendy to na przykład wezwij pomoc
Wezwij pomoc medyczną.
oraz wyciągnij elektrody.
Załóż elektrody na klatkę piersiową pacjenta, jak pokazano na rysunku.
Gdy A E D zdiagnozuje potrzebę defibrylacji, nakaże odsunąć się od osoby poszkodowanej i automatycznie przeprowadzi wyładowanie, bez konieczności naciskania przycisku przez użytkownika.
Odsuń się od pacjenta. Zalecana defibrylacja. Wstrząs zostanie podany w ciągu trzy, dwa, jeden. Defibrylacja wykonana.
Półautomatyczne defibrylatory również są intuicyjne w obsłudze, tak samo jak automatyczne, prowadzą użytkownika krok po kroku. Gdy jednak półautomatyczne A E D zdiagnozuje potrzebę defibrylacji, poinformuje użytkownika o konieczności przeprowadzenia wyładowania.
Nie dotykaj pacjenta, analizowanie. Defibrylacja zalecana.
Przycisk wstrząsu zaczyna migotać, a użytkownik musi samodzielnie nacisnąć przycisk, aby zainicjować wyładowanie.
Nie dotykaj pacjenta. Naciśnij migający przycisk defibrylacji. Defibrylacja przeprowadzona.
Oto kilka aspektów, które można wziąć pod uwagę przy wyborze pomiędzy automatycznym a półautomatycznym A E D. Obie opcje są intuicyjne w obsłudze i prowadzą użytkownika krok po kroku. Automatyczne A E D eliminuje potrzebę interakcji użytkownika w procesie defibrylacji, co może zmniejszyć stres w sytuacji awaryjnej. Półautomatyczne A E D mogą być preferowane, gdy użytkownik chce mieć większą kontrolę nad procesem defibrylacji. Przed zakupem defibrylatora warto sprawdzić, czy dystrybutor oferuje szkolenia, które pomogą użytkownikom zrozumieć, jak prawidłowo obsługiwać A E D. Szkolenia te mogą obejmować wyjaśnienie procedur i wykorzystanie modeli do praktyki. Należy się upewnić, że wszyscy potencjalni użytkownicy defibrylatora będą mieli dostęp do odpowiednich informacji na temat obsługi urządzenia. Dodatkowo warto wspomnieć o szkoleniach w formie gotowych filmów. Szkolenia wideo mogą być wygodne, ponieważ umożliwiają naukę we własnym tempie, dowolną ilość powtórzeń i dostęp do nich w dowolnym czasie. Wprowadzenie wideo do procesu szkoleniowego może także pomóc w zrozumieniu obsługi urządzenia, zwiększyć pewność siebie podczas korzystania z defibrylatora i upewnić nas, że wszystkie osoby, które mogą z niego korzystać, są odpowiednio przeszkolone. Automatyczne defibrylatory mogą być powszechnie stosowane w miejscach publicznych, takich jak lotniska, centra handlowe czy szkoły, podczas gdy półautomatyczne defibrylatory częściej są wykorzystywane w placówkach, w których pracownicy przeszli kurs pierwszej pomocy. Dlatego ważne jest, aby zapewnić odpowiednie szkolenie i wsparcie, aby użytkownicy czuli się pewnie podczas korzystania z urządzenia w sytuacjach awaryjnych. W przypadku obu urządzeń warto jest sprawdzić warunki gwarancji przy zakupie i szukać autoryzowanych dystrybutorów. Warto również sprawdzić opis samego urządzenia, filmy prezentujące funkcje urządzeń i inne materiały, które mogą pomóc w podjęciu decyzji. Pamiętajmy, że dobry defibrylator może uratować życie. Warto więc zainwestować w odpowiedni sprzęt. Jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi poradami, informacjami związanymi z medycyną i technologią. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.